No cześć, tutaj Szajka. Dzisiaj jest ze mną
Natasza, hej.
i będziemy grały w grę horror The House One. Jestem strasznie przerażona, bo gramy w tą grę o pierwszej dokładnie dwadzieścia osiem, więc yy, coś puka, dobra. What the fuck? Aha. Dobra, popsułam coś. A nie, tu się jeszcze raz tak. Dobra. You are now the home. What the fuck? Aha, ładny rysunek. Z tego co, z tego co czytałam, co wiem, to chodzi o napieprzanie myszką w różne rzeczy, gwałcenie myszki. No, ale jestem zesrana. Ale dobrze, że jest Natasza, bo inaczej to bym...
Tu naciśnij.
Gdzie mam nacisnąć?
No nie wiem na to co.
Nie da się. <laughs> Aha, dobra. Ja pierniczę. A. Y, dobra, pokazało nam się ładne dziecko bez głowy. <laughs> A, piłka wybuchła, o mordę. <laughs> No bo przecież nie ma nic strasznego grać w taką grę w ogóle same w domu. I a, jakaś głowa spadła! O Boże! <laughs> Dobra, teraz Natasza przekierowuje myszkę. Aha, ładna łazienka.
O,
W różne rzeczy trzeba klikać, trzeba gwałcić.
cholera.
Happy bir... Łada. Czekaj, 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 czekaj.
Wszystkiego najlepszego, mamo.
Wszystkiego najlepszego, mamo. We is but we're sure that you will be fine soon.
Wiemy, że coś tam, dobra.
Love you. <laughs> LOL. LOL. Czyli wiem tak, że jej mama ma urodziny. Dużo graf mi się ta kartka nie pokaże, bo jest jebnięta. Aha, jakiś słoik po... Po dżemie, dobra, słoik po dżemie.
Z trupą czaszką, nie no, zawsze spoko.
<laughs> Dobra, mamy słoik po dżemie, mamy kartkę, gdzie dziecko... Weź, jak ty korzystasz z kibla, to ja może wyjdę z pokoju. Musisz gwałcić, musisz cały czas tak naciskać i gwałcić myszkę.
No gwałcę wszystko.
I love you to kiss. I will not...
Kids.
<laughs> I promise, I promise.
No da.
Powiem wam, że...
No, jak ładnie.
<laughs> Powiem wam, że dwójka jest o wiele straszniejsza, ale ta ma taką grafikę fa...
Może jeszcze trup wypłynie, co?
Fajnie, fajnie y, zniszczoną grafikę ma.
Da.
Jakbyśmy faktycznie byli i pozwolę sobie otworzyć czekoladę.
Uuu.
Aha, ktoś miał okres i nie spuścił się <laughs> kibelek wykrwawił. Dobra, dobra. Yy. A, a, a! A, ręka mi wyszedł.
Ręka.
A, ręka mi wyszła.
No to idziemy dalej. Paulina.
Ale, ale ja się boję, o Boże.
Kuchnia.
Kuchnia.
Tu będzie gorzej, skoro wisi lalka.
Dzięki, dzięki. Czekoladkę.
Smacznego.
piątego marca. Piątek. Też mam taki głupi kalendarz, że się oczy zaczyna od niedzieli.
Aha.
Coś tam, coś tam. Nie, na lalkę nie nacisnę. Aaaa! Mm, dobra.
Jest niegroźna.
Mm. Czy mam tylko lalkę i tylko lalkę. O, jakieś lubię to. Mm, na fejsa. Dobra. Jak mi tu... Ona się patrzyła! Ona się patrzyła! O ja pierdolę.
Ona patrzy na twoją czekoladę.
Moja czekolada, moja czekolada.
Aha.
O mogę. <laughs> Ale mi orzeszek spadł. Dobra. Jak zaraz mi wyskoczy jakaś czaszka, to się drzeć będę.
Nie dusisz na lalkę. Tu. Coś padło. Naciśnij na to coś. Tu.
Gdzie?
No na to.
Um, Martin
Karta studencka. Jakiegoś dziwa.
Maria S. Gile. July, July. Urodziła się...
Jaki starość?
Mm-mm. szósty, czternasty, tysiąc dziewięćset... Aha, fajnie, że zero... Aha, dobra, dobra.
czternastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego.
I zmarła trzy lata później. O, straszne. Karta studencka. Ale co mnie karta studencka obchodzi? Ja już z nerwów nie patrzę.
Co się stało?
Nic.
Yy... No cześć. Aha, dobra. Super gra, wyskoczył mi jakiś nieboszczyk.
Na sznureczku.
Living room.
Jakiś frajer.
<laughs> Jakiś frajer.
Oczywiście jakieś radio.
Jakaś muzyczka.
Tandeta.
<laughs>
O dal.
No może to się da włączyć, włącz tu. Się miga coś.
Lol, rusza oczami.
A! Ja nie patrzę. Mm, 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 mm. Sorry and goodbye. Sandy. I'm so work to be you. Use. Fall always love you. Hmm. Dobra, kistem.
No ruszaj oczami, frajerze.
A!
Uuu.
Zaszczelimy debila.
<laughs> Lol. U, czarne oczka.
On płacze. Dobra, ziomuś.
Kula w łeb.
LOL.
Ale łatwe. Teraz ty.
Wiesz, ja tu się nawpierdalałam czekolady, żebym... Nie, ja tego nie przechodzę.
Dobra, następne dwa bierzesz ty.
I'm sorry uh, to God for what I have done. I love my family, so I kill... Uh, zabija rodzinę.
Więc zabiję moją rodzinę.
It's the only thing I can do taste.
To jedyna myśl.
O Jezu! I can uh, do to uh, forever. Huh. <laughs> Tak, fajne. A czekaj, czyli ona kocha swoją rodzinę i ją zabiła i na zawsze coś tam, tak? Nie przyjdzie się przywitać.
U.
Ej, wszędzie krew wypada, nie? Nie wiem, czy ona miała taki okres, że ona tę mękę, że pod paskami rzucała po całej chacie. O, fuj!
A! O Boże, ale straszne.
Nie ma co. Teraz ty.
Aha, this not a true story. A, true, true story. Dobra, to nie była prawdziwa historia, zdjęcia. Wszystko to było wymyślone. Yeah. Like. No, fajnie, lajknęłyśmy. Dobra, no to tyle. <clears throat> Mamy dzisiaj jeszcze zamiar nagrać The House dwa, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i hejtujcie. Na razie, trzymajcie się.
Pa.